I po latach 2010 do dziś obserwujemy wzrost zachorowalności na depresję u osób starszych. Tak jak panie mówiły wcześniej, dobrze się stało, że zaczęliśmy mówić głośno o depresji dla dzieci u dzieci i młodzieży, że powstały punkty i ośrodki, które niosą pomoc dzieciom, ponieważ w obszarze psychiatrii, psychologii, psychoterapii naprawdę istnieje dosyć duża nisza. I dla seniorów, którzy z reguły nie są zamożnymi ludźmi, opieka prywatna jest bardzo kosztowna. Gdzie zaczęłam obserwować wraz z innymi kolegami i koleżankami to, że wzrasta ten problem u seniorów? Właśnie w przychodniach dla dzieci i młodzieży, w ośrodku terapii uzależnień w szpitalu w Ostrołęce, podczas konsultacji, na które jestem kierowana jako psycholog do innych oddziałów. Dzieci, kiedy badaliśmy system rodzinny, czy młodzież, opowiadały o tym, co się dzieje z ich dziadkami. Co było dla nas zaskakujące, może nie do końca, jednak większy jest odsetek mężczyzn, którzy zapadają na depresję w wieku poemerytalnym. Moim zdaniem wynika to z tego, że jest dosyć trudno w dzisiejszych czasach nadążyć za bardzo szybko rozwijającą się technologią. Mężczyźni, którzy byli wychowywani, urodzili się po II wojnie światowej w latach 50., zresztą i kobiety, doświadczali jeszcze tak naprawdę tego życia w zagrożeniu, bo ich rodzice, ich dziadkowie pamiętali wojnę. Dziadkowie pamiętali dwie wojny. Moja prababcia urodziła się podczas zaborów. Stąd ten stres o przetrwanie naprawdę był bardzo, bardzo przewlekły i wysoki. Nasi rodzice z pewnością bardzo ciężko pracowali. Mężczyźni byli tak wychowani, żeby jak najlepiej spełniać rolę męża, rolę ojca. Praca rzeczywiście była ciężka, były to trudne czasy, lata 70., 80., potem przełom, prawda, lata 90., potworne bezrobocie. Czyli tak naprawdę, gdy patrzymy na ten okres już Polski powojennej, stres rzeczywiście był bardzo wysoki. I kiedy dochodzi do tego okresu, kiedy mężczyzna przechodzi na emeryturę po tak trudnym życiu, wymagającym, oczywiście oni potrafili od siebie wymagać, bo to są przekazy międzypokoleniowe, natomiast bardzo często mężczyzn brakowało. I jest tak, że nagle nie nadążam, tak? Staję się niepotrzebny, staję się niewydolny. Poza tym w wielu rodzinach niestety Była przemoc, były bardzo trudne warunki do relacji, do życia w takich dobrych relacjach rodzinnych, prawda? Było uzależnienie od alkoholu. Młodsze pokolenie zaczęło zażywać narkotyki i to też był duży trud. I kiedy człowiek w tym okresie życia zaczyna sobie robić bilans ze swojego życia i nie jest ten bilans pozytywny, zaczyna naprawdę bardzo cierpieć. To nie jest tak, że ten człowiek nie ma wyrzutów sumienia. I w tych rozmowach z pacjentami rzeczywiście dosyć mocno nam się to uaktywnia. Też taka potrzeba akceptacji, relacji, autonomii, to zostaje zakłócone. Właściwie poprzez samotność, bo tutaj pani marszałek wspomniała o tym, że mało już jest rodzin międzypokoleniowych. My młodzi wyjeżdżamy, kształcimy się, nasi dziadkowie, rodzice pozostają sami. Wiele małych miejscowości składa się przeważnie ze starszych osób i te osoby są odizolowane praktycznie. Stąd jeśli byłaby możliwość docierania do tych osób, to wydaje mi się, że istotna jest współpraca z lekarzami POZ-u, z opieką społeczną, bo jednak mają częstszy kontakt niż my w takim środowisku osób żyjących jeszcze w młodym wieku, w wieku produkcyjnym. I tam mogłyby być już pierwsze kroki ku temu, aby zwracać uwagę na to, co się dzieje ze starszymi ludźmi.